Witam Was na koherencji serca. Tak jak obiecałam, jak jestem na wakacjach, będę dedykować chwilę mojego dnia na to, żeby zrobić koherencję serca z Wami. Więc koherencja serca dzisiaj jest dedykowana miłości. Miłości, jak zacząć emanować prawdziwą miłością do siebie samej, do świata, do innych i będąc w takiej energii miłości, przyciągnąć do siebie soulmate, twoją bratnią duszę, twojego wymarzonego partnera lub i zmienić swój związek, który już istnieje. Bo niekoniecznie musisz przyciągać nową osobę. Zmienić możesz to, co masz już w swoim życiu. I tak naprawdę, jeśli chcesz cokolwiek innego w swoim życiu, jakąkolwiek inną zmianę, jakąkolwiek inną rzeczywistość, to nic nie zaczyna się od zewnątrz. Wszystko zaczyna się od wewnątrz. I zgadnij, co zadziała najszybciej. Nie twój logiczny umysł, nie? Nie nowo przeczytana książka z technikami jakimiś, tylko ten pierwszy umysł, czyli nasze serce. Nasze serce ma potężną moc. I kiedy aktywujesz moc serca i zaczynasz kreować z pola serca, wow, wszystko się zmienia. Okej. Więc jeśli Wam się temat podoba, napiszcie w komentarzu, że podoba się i kto chce z Was dołączyć się do naszej koherencji serca. Jeśli te tematy się podobają, to daj serce albo like i już naciśnij share, czyli udostępnij, żeby inni mogli z naszej platformy się dołączyć. Bo to jest, jak widzisz, spontan, niezapowiadany, więc w większości osób to się nie pokazuje, to by się akurat pokazało, bo tak działają algorytmy. Ale jak to się podoba, to zrób share i zaczynamy. <laughs> A ja Was witam z pięknej Majorka. Dajcie znać, skąd Wy nadajecie do mnie, gdzie teraz jesteście. Więc co, zaczynamy. Strzał w dziesiątkę. Super, Amanda, dzięki. Komu się podoba ta tematyka również? Czyli koherencja serca dedykowana miłości, aby wydobyć z ciebie taką łunę miłości i przyciągnąć soulmate, twojego wymarzonego partnera lub zmienić istniejący związek. Ok? Pozdrawiam z Irlandii. Hej Piotr, pozdrawiam. Edyta, Nika, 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 skąd nadajesz? Napisz. Ok, dajcie znać, z której części świata. Hej Gabriela, gdzie przebywasz? Sylwia Popiel, super Ciebie widzieć. Amanda, pozdrawiam z Berlina. Ekstra. Bogumiła, gdzie Ty przebywasz w tym momencie też napisz. Barbara Janic, hej, witam. Kasia, miłość, szczęście, radość. Pieniądze płyną szerokim strumieniem. Mega. Izabela Szczecinek, super. Okej, to co? Wchodzimy w to. Więc naszą muzyką będą po prostu odgłosy natury. Odgłosy ludzi, bo jestem z rodziną tutaj, więc usłyszycie rozmowy, śpiew ptaków, który ja słyszę. No przeróżne. Okej.
Więc teraz usiądź w wygodnym miejscu i tą koherencję zrób teraz. Jeśli nie możesz, to zrób ją dzisiaj, bo ona będzie na Ciebie czekała. Weź głęboki wdech przez nos i poczuj, jak zielone światło wypełnia Twój umysł, wypełnia Twoje ciało i Cię totalnie to zielone światło relaksuje. I wydech. I poczuj, jak z wydechem odchodzą wszystkie myśli, cały stres. Odchodzą, odchodzą, odchodzą. I znowu wdech, zamknij oczy. Jeśli masz okulary, to je ściągnij. Wydaj dźwięk A przy wydechu, ponieważ to jeszcze bardziej pozwoli odpuścić stres. I jeszcze raz wdech. Właśnie tak. I teraz z zamkniętymi oczami dotknij swojego serca i poczuj, jak bije. Bije dla Ciebie, dając Tobie dar, którym jest życie. I chcę, żebyś weszła od razu w emocję miłość. Jak to jest czuć miłość do drugiej osoby? Drugiej osoby można nawet czuć miłość do zwierzęcia, które masz w domu, do czegokolwiek miłość. Poczuj miłość najpierw właśnie do swojego życia, które dostajesz teraz. Miłość do swojego życia. Jak to jest? Poczuj tą emocję. Miłość do świata, który cię otacza, śpiew ptaków, promienie słońca na twojej twarzy, mój głos, który do ciebie mówi. Miłość na społeczność, w której się znajdujesz, sukces z pasją. Ludzi, którzy cię wspierają, którzy tak jak i ty wydobywają swój potencjał, wchodzą na kolejny poziom i dążą do spełniania siebie. I poczuj, jak mój głos ciebie relaksuje. Twoje ramiona padają i relaksujesz się bardziej i bardziej i jeszcze bardziej. I teraz poczuj, jak jesteś w bezpiecznym miejscu, jak czerwony promień swojej podstawy wychodzi i łączy się z ziemią, a złoty promień z twojej korony czubka głowy łączy się z twoim najwyższym potencjałem, który jest nad tobą. Poczuj się bezpiecznie i zarazem poczuj, jak twój potencjał zaczyna wychodzić. Twój potencjał wydobycia miłości. Miłość. Teraz w oczach wyobraźni, przeglądając siebie w lustrze, zobacz osobę, która mówi do ciebie. Hej, kocham ciebie.
Akceptuję Ciebie. Jesteś niesamowitą osobą. Jestem wdzięczna za Ciebie, doceniam Ciebie. I każdą tą emocję wypowiedzianą przez tą postać, każdą tą emocję przyjmij z otwartym sercem. Powiedz, dziękuję. Kocham siebie również. Dziękuję, akceptuję siebie. Dziękuję, jestem za siebie wdzięczna i za swoje życie. Dziękuję. Doceniam siebie. Właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. I zauważ, jak ta emocja rodzi się w Twoim sercu. Bardziej i bardziej wypełnia Twoje serce. Właśnie tak. Poczuj miłość do samej siebie, do świata, do innych, do tego, co Cię otacza. I zauważ, że miłość to jest emocja, którą Ty sobie dajesz. Ty dajesz sobie pozwolenie, żeby czuć tą emocję. Ona nie istnieje na zewnątrz, ona tylko istnieje w Twoim sercu. I to jest Twoja decyzja każdego dnia, czy włączasz tą emocję i kochasz siebie i w związku z tym ta emocja zaczyna emanować z Twojego ciała, z Twojego umysłu, z Twojego serca i Twoje pole elektromagnetyczne jest przesiąknięte prawdziwą miłością i w związku z tym będzie przyciągać osoby, które tak jak i Ty mają serce otwarte i kochające. Poczuj, jak to jest. I teraz, żeby wzmocnić tą emocję, wyślij promień miłości do osoby, na której Ci bardzo zależy teraz. Wyślij jej miłość. Może to być Twój istniejący partner, a może to być partner, który ma pojawić się niedługo w Twoim życiu. Zauważ i poczuj, jak serce tego partnera wypełnia się Twoją miłością, a ciało światłem, które uzdrawia z pola quantum. Quantum healing. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I zauważ, jak wasze serca się łączą. Czystą miłością. Pure love. I nie ma nic oprócz tego czystego uczucia. Jeśli masz istniejący związek, zauważ, że ta czysta miłość, pure love, rozwiązuje wszystkie problemy i cały stres, który istniał do tej pory. Od dziś zaczyna się nowy rozdział Twojego związku. A jeśli chcesz przyciągnąć nowego partnera, zauważ, że ten silny promień miłości, który wysyłasz do Twojego przyszłego partnera, odcina cię od wszystkich toksycznych związków, które doświadczyłaś w przeszłości. I one się zakończają, odcinają, odpadają teraz. Odpadły.
Poczuj, jak Twoja energia wzrasta i Twoja miłość do samej siebie. I teraz zauważ, jak Twoje serce otwiera się bardziej i bardziej, jak dostajesz promień miłości, moc miłości od Twojego partnera do Ciebie, prosto Twojego serca. Twoje ciało wypełnia się światłem, które uzdrawia Ciebie z pola quantum, quantum healing na poziomie świadomym, podświadomym, nadświadomym, na poziomie DNA. Właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. I zauważ, jak Twoje ciało emanuje miłością, czystą miłością. Twoje pole elektromagnetyczne jest przesiąknięte miłością. I teraz będzie przyciągać właśnie takie osoby, sytuacje i okazje, które mają otwarte serce i gotowe, aby Cię pokochać. I w oczach wyobraźni, z taką energią czystej miłości, wejdź do swojej wizji. Wejdź do swojej wizji idealnego związku. Wizji związku z swoją bratnią duszą, soulmate. I zobacz, jak to wygląda. Patrząc przez własne oczy, trzymacie się za ręce. Idziecie naprzód. Idziecie prosto do waszej wizji kreowania życia na własnych warunkach. Co robicie razem? Włóż siebie w tą scenę. Poczuj to spełnienie w swoim sercu, tą radość, to zadowolenie i głęboką miłość. Spójrz w oczy swojego partnera i zobacz szacunek i ogromną wdzięczność za to, że jesteś w jego życiu. Wdzięczność, a zarazem docenienie. I usłysz, co mówi do ciebie. Doceniam ciebie, ponieważ dokończ zdanie. Jestem wdzięczny za ciebie, ponieważ dokończ zdanie. Kocham ciebie, kocham ciebie, kocham ciebie. I zauważ, że to jest miłość, którą ty sama sobie dałaś, ponieważ pozwoliłaś, aby ona zaistniała w twoim życiu poprzez to, że pokochałaś najpierw siebie i otworzyłaś swoje serce na czystą miłość do samej siebie. Bez oczekiwań ze świata zewnętrznego. I ta miłość pojawiła się czysta w twoim życiu, tylko dlatego, że to wybrałaś. Właśnie tak. I teraz możesz zobaczyć inne aktywności, które robicie razem. Właśnie tak. Właśnie tak, właśnie tak. Bardzo dobrze. Kiedy to już masz, inne aktywności, które widzisz razem, poczuj emocje, jakie czujesz w tych aktywnościach. Poczuj pasję, pożądanie, miłość, przyjaźń. Partner, który Cię prawdziwie rozumie. Właśnie tak.
I kiedy to już masz, wyjdź z tej wizji, podryfuj wysoko nad linią czasu i zauważ, że ta wizja dzieje się tam na dole. Dokładnie tak jak chcesz. I wybierz ją teraz. I poczuj, jak ona zakorzenia się w twoim sercu. I podryfuj od przyszłości do teraz, do teraz, do teraz. I zauważ po drodze, jak wszystkie wydarzenia zmieniają swoje znaczenia, wesprzyj ten cel, wesprzyj ten cel, wesprzyj ten cel. A wesprzyj tę twoją wizję. Właśnie tak. Wspierają twoją wizję. I wróć do tu i teraz, emanując miłością, czystą miłością do siebie samej, do swojego życia, do świata i do innych. Z tą miłością teraz zaczynasz kreować swój związek. Poczuj ogromną wdzięczność dotykając swojego serca. Powiedz dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Weź głęboki oddech przez nos. Wypuść powietrze przez usta. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Przyciągnij się. Popatrz w jedną stronę, patrz w drugą. Unieś ramiona do góry. I poczuj, jak obfitość miłości spływa na ciebie teraz. Przyjmij ją. Namaste. Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz. Jeśli Wam się podobało, dajcie znać w czat i napisz, jaką wizję miałaś lub jakie emocje czułaś. Co dominowało najbardziej, jakie emocje czułaś podczas tej koherencji. Jakie emocje czułaś, napisz w czat. Jeśli Tobie się podobało, dajcie serce, udostępnij, żeby inni mogli też zobaczyć i wejść w naszą koherencję. Także dzięki, że jesteście. Katarzyna Nowak, dziękuję bardzo, ja również. Magda, Elżbieta, daj znać, jak Ci się podobało. Agnieszka, pięknie, super. Więc napiszcie, jakie emocje dominowały w tej wizji, to jest bardzo ważne. Oprócz tego, że była miłość, to co jeszcze? Żebyś sobie zdała z tego sprawę i oczywiście wykorzystała to, kiedy myślisz o swoim związku. Oraz bardzo ważne, żebyś praktykowała to codziennie. I jutro znowu widzimy się na koherencji. O której godzinie nie wiem, czy rano, czy po południu, tak jak teraz, czy wieczorem. W każdym razie postaram się zrobić jeszcze jedną jutro. Więc dziękuję, a ja zmykam, ponieważ mamy wyzwanie, jak stworzyć swoją markę osobistą i wyróżnić się w internecie. Więc ja zmykam naszego wyzwania na Zoom. Te osoby, które z Was są w tym wyzwaniu, wiecie, o czym mówię. I do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.